Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zwiększyć ilość FPS-ów w Fortnite. Jako że ostatni poradnik pokazujący, jak zwiększyć ilość FPS-ów w Fortnite, wielu z Was pomógł, bo zostawiliście pod nim naprawdę masę łapek w górę, to postanowiłem nagrać nowy, tym bardziej, że jest parę nowych sposobów, które po prostu mogą Wam zwiększyć ilość FPS-ów w samej grze. Przy okazji ogłaszam pod tym filmem mały konkurs i spośród wszystkich komentarzy i osób subskrybujących ten kanał wylosuję jedną osobę, która zgarnie dowolnego skina do 1200 dolców ze sklepu. Dobra, przejdźmy do samego poradnika. Zanim przejdziemy do jakiejkolwiek zmiany ustawień, które zwiększą nam ilość FPS-ów, zróbmy sobie punkt przywracania systemu. To dzięki niemu w razie gdybyśmy chcieli potem przywrócić ustawienia, bo być może części z Was się nie spodobają, bądź nie spełnią Waszych oczekiwań, będziecie mogli to zrobić praktycznie jednym kliknięciem. A więc początkowo wchodzimy w mój komputer. Gdy już to zrobimy, klikamy prawy przycisk myszy, a następnie właściwości. Gdy już to zrobimy, klikamy ochrona systemu. A gdy już wejdziemy w tą zakładkę, to po prostu klikamy ochronę systemu. I teraz tak, tutaj mamy listę naszych dysków. Jeśli przy dysku systemowym ochrona jest wyłączona, to aby potem się nie bawić w ręczne przywracanie wszystkich ustawień, po prostu ją włączamy. Klikamy więc na dysk systemowy, czyli na dysk w tym przypadku C i klikamy konfiguruj. Teraz zaznaczamy opcję włącz ochronę systemu i ustawiamy maksymalne użycie pamięci na około powiedzmy 5 GB. Następnie potwierdzamy, po czym powinien nam wyskoczyć komunikat o pomyślnej zmianie ustawień. No ale dobra, przejdźmy do samego przyspieszenia naszej gierki. Tutaj będę miał dla Was przygotowanych parę etapów, więc lecimy. Etap pierwszy. A więc tak, początkowo klikamy na opcję szukaj w naszym Windowsie i klikamy wybierz plan zasilania. Gdy już w niego wejdziemy, wybieramy opcję wysoka wydajność. Opcja zrównoważona w tym przypadku musi być wyłączona. Klikamy więc wysoka wydajność i wychodzimy z tej opcji. W kolejnym etapie zaś zaktualizujemy sobie sterowniki. Czasami możemy mieć spadki FPS-u z powodu właśnie niezaktualizowanych sterowników karty graficznej. Warto się więc upewnić, że nasze sterowniki są w pełni zaktualizowane. Ostatnim razem polecałem Wam pobranie programu o nazwie Driver Booster i to samo zrobię po prostu tym razem. Program bez problemu zeskanuje Wasz komputer w poszukiwaniu najnowszych sterowników, więc zaoszczędzicie dzięki niemu masę czasu, który możecie potem przeznaczyć na wykonanie kolejnych zaleceń z naszego filmu. Link oczywiście do programu macie w opisie. Program wyszukuje automatycznie sterowniki i po prostu jak będą jakieś nowe, to nam je automatycznie aktualizuje. Ok, w kolejnym etapie postaramy się zwiększyć wydajność samego komputera poprzez zmianę ustawień w jego właściwościach. Początkowo musimy mieć właściwości naszego komputera. Możemy to zrobić za pomocą opcji Start i w opcji Szukaj wpisać na przykład komputer, a następnie kliknąć na niego prawym przyciskiem myszy i kliknąć właściwości. Następnie klikamy zaawansowane ustawienia systemu. Następnie w zakładce Wydajność wybieramy ustawienia i w trzeciej zakładce wybieramy opcję Dopasuj dla uzyskania jak najlepszej wydajności. Zmiana ta wpłynie na wyłączenie wszystkich zbędnych opcji, procesów, w tym przypadku wyświetlania w naszym komputerze, to też po prostu się przełoży na zaoszczędzenie mocy obliczeniowej, która po prostu przyda nam się ewentualnie w naszej grze. Ok, w kolejnym etapie postaramy się dostosować nasze ustawienia w panelu sterowania naszej karty graficznej do jak najwyższej wydajności. A więc w przypadku, jeśli mamy kartę od AMD, klikamy prawym przyciskiem na pulpit No i wybieramy opcję panel sterowania Nvidia. Jeśli mamy kartę od AMD, a nie od Nvidia, to w tym przypadku też powinniśmy mieć osobną opcję, która nas przekieruje do w tym przypadku panelu sterowania AMD. Dobra, a więc klikamy w tym przypadku panel sterowania Nvidia i przechodzimy dalej. Dobra, okienko nam się ładuje, zaraz nam się otworzy i teraz tak, tutaj mamy trzy opcje, które będą nas interesowały po kolei, przejdźmy do pierwszej, czyli wyreguluj ustawienia obrazu. W tej opcji powinniśmy zaznaczyć jakość, suwak przy jakości i przesunąć go w kierunku wydajności. Chyba że tą opcję mamy zaznaczoną, to oczywiście wtedy zatwierdzamy i po prostu przechodzimy dalej. Dobra, ja zatwierdziłem. Jak to zrobiliśmy, to przechodzimy do kolejnego etapu, czyli zarządzanie ustawieniami 3D. I tutaj, moi drodzy, musicie dostosować się do moich ustawień, których jest po części nawet sporo. A więc w pierwszym przypadku tutaj procesory graficzne dajemy wszystkie, gładkość dajemy wyłącz, współczynniki dajemy off, filtrowanie obrazu wyłącz, filtrowanie tekstur wysoka wydajność, filtrowanie tekstur ujemna kompensacja dajemy zezwól, potem włącz, włącz, następnie wybieramy naszą kartę graficzną, potem dajemy 1, no i tutaj jak widzicie dalej optymalizacja wątkowa włącz, potem następna wyłącz, potem pamięć podręczna jednostki cieniowania włącz, potrójne buforowanie dajemy wyłącz, synchronizacja pionowa dajemy wyłącz, tryb zarządzania energią preferuj maksymalną wydajność. Potem następnie wstępnie renderowanie klatek wirtualnych tutaj dajemy 1, wygładzenie krawędzi wyłączamy, wygładzenie kolejnej krawędzi po raz kolejny wyłączamy i kolejne wygładzenie krawędzi też wyłączamy. Potem jest znowu wygładzenie krawędzi, jeśli chodzi o ustawienia, tutaj dajemy brak. Dalej wygładzenie krawędzi znowu wyłączamy. No i tutaj wygładzenie krawędzi też wyłączamy, jeśli chodzi o korekcję gamma. Na koniec mamy tylko zamknięcie środowiska i tutaj dajemy wyłącz. Także to zatwierdzamy w tym, moi drodzy, przypadku. Na koniec przechodzimy do zakładki numer 3 i w tym przypadku w procesorze musimy wybrać naszą kartę graficzną, która po prostu odciąży automatycznie nasz procesor i też powinna nam automatycznie dzięki temu troszeczkę tych klatek na sekundę urwać. No i to byłoby tyle, jeśli chodzi o te ustawienia, moi drodzy. Także jak ustawicie sobie kartę, to klikacie zastosuj. No i tym samym przechodzimy do kolejnego etapu. Kolejnym etapem będzie instalacja programu o nazwie quickcpu. Jak sama nazwa mówi, ma on za zadanie przyspieszyć i usprawnić pracę naszego procesora. Dodatkowo jest bardzo prosty w obsłudze, więc już Wam pokazuję, jak możecie tego dokonać. Początkowo pobieracie program, do którego link macie w opisie filmu. Gdy już pobierzecie potrzebny program, instalujecie go. Tak więc klikamy Next, następnie wybieramy i akceptujemy warunki umowy i oczywiście wybieramy dysk, na którym chcemy go zainstalować, aż rozpocznie się sama instalacja. Po zainstalowaniu oczywiście odpalacie program. I teraz dwie najważniejsze informacje. Początkowo w lewym górnym rogu programu wybieramy w pierwszej zakładce wysoka wydajność, a w drugiej po prostu plug it in. Jeśli już to wszystko zaznaczymy, sprawdzamy, czy te trzy suwaki na dole są przesunięte na 100%. One powinny się automatycznie przesunąć po wybraniu powiedzmy tej wysokiej wydajności.
Gdy już to zrobimy, klikamy Apply, czyli tam powiedzmy OK, zatwierdzamy i wyłączamy program. W następnym etapie zmienimy sobie opcję uruchamiania Fortnite'a. W tym kroku będziemy musieli wpisać specjalne komendy, które przyspieszą nam działanie Fortnite'a. Jak widać, nie ma tego wcale tak dużo, a wszystkie komendy wystarczy skopiować z opisu filmu, przy czym w komendzie odpowiedzialnej za procesory logiczne w komputerze musimy wpisać własną ilość procesorów logicznych. Jeśli nie wiecie, jak sprawdzić, ile posiadacie procesorów logicznych, to w tym przypadku już Wam pokazuję. Aby to zrobić, wystarczy w tym przypadku wcisnąć kombinację klawiszy Ctrl Alt Delete i wybieramy menedżer zadań. Albo po prostu klikamy prawym przyciskiem myszy na pasku zadań, a następnie wybieramy opcję Menedżer zadań. Następnie wybieramy zakładkę wydajność. No jak widać, mamy tutaj ilość procesorów logicznych, także już wiecie, ile aktualnie macie procesorów. Następnie wchodzicie w opis tego filmu, kopiujecie sobie całą komendę, którą właśnie widzicie. Następnie wchodzicie w Epic Games, następnie przechodzimy do ustawień, zjeżdżamy na sam dół, do gry Fortnite. Kolejnie klikamy na dodatkowe argumenty wiersza polecenia. Po kliknięciu usuwamy wszystko, co mieliśmy tam wpisane i wklejamy odpowiednie komendy z opisu, pamiętając oczywiście o tym, żeby podmienić ilość procesorów logicznych na te, które aktualnie posiadacie w komputerze. W kolejnym etapie zmienimy parę rzeczy w plikach gry. Od razu mówię, że nie spowoduje to żadnych problemów z samym Fortnite'em, bo to są rzeczy kosmetyczne typu, nie wiem, zmniejszenie obciążenia poprzez trawy w Fortnite'cie i tak dalej. A więc początkowo w opcji szukaj wpisujemy procent, appdata procent. W tym momencie musimy cofnąć się o jeden folder do tyłu i wybieramy po kolei najpierw local, następnie Fortnite Game, potem Saved, następnie config, potem Windows Client i szukamy pliku o nazwie Game User Setting. Klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy właściwości. Teraz odznaczamy opcję tylko do odczytu i klikamy w tym przypadku OK. Następnie klikamy prawym na ten plik i oczywiście edytujemy go. I teraz tak, po kolei. Najpierw w tym miejscu dajecie false, czyli wpisujemy. W tym miejscu ustawiamy 1 i tutaj mamy .60, potem zjeżdżamy niżej i w tym miejscu wpisujemy 0 oraz w tym miejscu wpisujemy również 0. Teraz klikamy plik plus zapisz, albo po prostu używamy skrótu klawiszowego, w tym przypadku Ctrl S. Gdy już zapiszemy i włączymy plik w folderze, w którym po prostu byliśmy, klikamy ponownie przycisk prawym na właściwości i w tym przypadku włączamy opcję tylko do odczytu, żeby automatycznie dodatkowe aktualizacje nie zmieniły naszych ustawień. W kolejnym etapie wykorzystamy potencjał kolejnego programu, który po prostu sprawni nam działanie samego komputera. Oczywiście link do programu również macie w opisie filmu, a więc pobieracie go ze strony zawartej w linku w opisie. Gdy już pobierzecie wymagany program, początkowo musicie go zatrzymać i wpisujecie początkowo w tym przypadku 1024, a dodatkowo w tej rubryce wpisujemy połowę naszej aktualnej ilości RAM. Jeśli macie 16 GB RAMu, to w tej zakładce wpisujecie 8169, jeśli zaś macie w tym przypadku 8 GB RAMu, no to wpisujemy 4098. Na koniec już tylko zaznaczamy tą opcję i w tym miejscu wpisujemy 0.50. Klikamy Start, a na koniec klikamy Pure Descent by List. Gdy już to zrobimy, możemy odpalić naszą grę, na której płynności nam zależało. Ok, w kolejnym etapie pokażę Wam, jak zmienić rozdziałkę w Fortnite na powiedzmy 4:3 bądź po prostu inną. A więc wchodzimy początkowo w szukaj i wpisujemy procent appdata AppData procent. Ok, jak wpiszemy całą wartość, wyszukujemy pierwszy folder, klikamy go. No i teraz tak, na górze musimy cofnąć się w tym przypadku do folderu AppData, a więc klikamy AppData. Następnie klikamy Local, następnie szukamy gry Fortnite, a więc Fortnite Game. Następnie Save It, potem klikamy Config, a następnie Windows Client. No i mamy taki plik o nazwie Game User Settings. Tutaj w tym przypadku, jeśli chcemy go edytować, musimy kliknąć prawym, właściwości i odznaczamy opcję tylko do odczytu. Następnie, moi drodzy, wchodzimy w folder i szukamy miejsca, gdzie tą rozdziałkę możemy zmienić. Jeśli nie możemy go znaleźć, to w tym przypadku wpisujemy, raczej naciskamy Ctrl F, wpisujemy wartość Resolution Size, klikamy znajdź następny, no i już na starcie nam wyszuka miejsce, gdzie tą rozdziałkę możemy zmienić. A więc jak widzicie, mamy takie cztery rubryki, tu jest jedna, druga, w sumie trzecia i czwarta, gdzie tą rozdziałkę musimy zmienić. Jeśli jest taka rozdziałka, którą chcielibyśmy mieć, to po prostu wpisujemy. Pamiętajmy, że X w tym przypadku odpowiada za szerokość, Y oczywiście za wysokość rozdziałki. Jeśli chcecie rozdziałkę 4:3, to w tym przypadku są właściwie dwie opcje, które mogą Wam zwiększyć ilość FPS-ów. Pierwszą, która Was troszeczkę oskubie z jakości niestety, jest 1024 na 768. Jest to pierwsza rozdziałka, która zwiększy Wam znacząco FPS-y, ale pamiętajcie, że jest to rozdziałka dla proporcji 4:3 i jeśli ktoś nie lubi grać 4:3, to po prostu niech tej rozdziałki w tym przypadku nie zmienia. Jeśli natomiast chcecie troszeczkę lepszą rozdziałkę, a preferujecie 4:3, to w tym przypadku proponowałbym 1280 na w tym przypadku 960. A więc wpisujemy 960. Ok, jak wpiszemy dla jednej wartości, to musimy to oczywiście przekopiować dla kolejnych, czyli w tym przypadku wpisujemy tutaj tak samo 1280, te 960 kopiujemy w to miejsce i tak samo musimy zrobić z tą wartością tutaj i z tą tutaj i z tą tutaj. Jak wszystko zedytujemy, klikamy oczywiście plik, zapisz albo Ctrl S. Ja w tym przypadku nie będę zapisywał, bo nie chcę aktualnie zmieniać rozdziałki, więc wyjdę z tego i jak już to zrobicie, to klikacie znowu prawym przyciskiem na folder, który edytowaliśmy, klikamy ponownie właściwości i zaznaczamy w tym przypadku ponownie tylko do odczytu, aby Fortnite w razie czego tych plików nam, a raczej właściwości tego notatnika nie podmienił. A więc klikamy, zatwierdzamy, no i w sumie to tyle, tak więc, a więc w taki oto sposób zmieniliśmy właśnie rozdziałkę w samym Fortnite. No i dobra, moi drodzy, czas na podsumowanie i zmianę ustawień w samej gierce. A więc, moi drodzy, początkowo przechodzimy do ustawień i teraz tak, starałbym się mniej więcej dostosować do tego, co aktualnie tutaj mamy ustawione, czyli w tym przypadku tryb okna, aby tutaj był pełny ekran. Czasami jest tak, że dany użytkownik nie zdaje sobie sprawy z tego, że ma po prostu ustawioną grę pełny ekran w oknie, a to zabiera masę, masę klatek na sekundę. Rozdzielczość tutaj już wedle uznania, wiadomo, że czym mniejsza, tym właściwie lepiej, natomiast też nie możemy pozwolić, żeby gra wyglądała nie wiadomo jak źle. Jeśli dostosowaliście sobie poprzednie ustawienia rozdziałki, które Wam prędzej pokazywałem, Poprzez zmianę właśnie rozdziałki na 4:3, no to one powinny Wam się tutaj zaktualizować. Jeśli powiedzmy chcecie Full HD, no to w tym przypadku ustawiacie sobie Full HD, no i tyle. Dobra, limit klatek na sekundę. Tu właściwie jeżeli chodzi o samą grę, możecie sobie ustawić w sumie bez limitu, jeśli chcecie zobaczyć potem, ile będziecie mieli FPS-ów przy zmianie tych klatek, więc ustawimy sobie testowo powiedzmy bez ograniczeń. Dobra, następnie jasność, kontrast interfejsu zostawiamy na tym poziomie, jaki jest. Tryb dla daltonistów w sumie kto jak woli, w zależności powiedzmy od stylu gry, który prowadzicie, możecie sobie ewentualnie zmienić. Ja w tym przypadku kompletnie wyłączę. Kolorystyka w tym przypadku 0. No i teraz tak, moi drodzy, ustawienia jakości, jakości, jakości. Proponowałbym tutaj ustawić własne ustawienia jakości. No i tutaj teraz tak, najważniejsza sprawa, rozdzielczość 3D. Moglibyśmy mieć ją na 100%, ale to strasznie zabiera klatki na dobrą sprawę, więc jak ktoś ma jakiś problem powiedzmy z FPS-ami, to radziłbym ewentualnie zmniejszyć może tak powiedzmy na 90%. Jeśli ktoś ma brutalne, bardzo, bardzo duże problemy z FPS-ami i po prostu ta gra mu się tak zacina, że nawet powiedzmy po tym całym poradniku i tak będzie miał powiedzmy bardzo złą płynność, to wtedy ewentualnie może zmienić na 75%. To troszeczkę zmniejszy jakość gry, no ale też da te brakujące klatki, które będą tutaj kluczowe, nie? Także ja powiedzmy ustawię w tym przypadku rozdzielczość na powiedzmy 90%. Dobra, następnie mamy odległość widzenia i tutaj w sumie też możecie sobie dostosować według własnych zaleceń. Jedni wolą mieć większą, no ale to wiadomo, kosztem klatek na sekundę i ewentualnych przycinek, jak mają powiedzmy słabsze komputery. No ja ustawię powiedzmy taką wersję dla tych, którzy mają naprawdę słabsze komputery, czyli powiedzmy ustawmy odległość widzenia na poziomie średnim. Jakość cieni wyłączona, anti-aliasing wyłączony, następnie jakość tekstur. One też w sumie, jak tak zwrócimy uwagę, nie wpływają aż tak mega mocno na same FPS-y. Jak zmienimy powiedzmy te tekstury z niskich na średnie, to tam większej różnicy tak naprawdę nie ma, więc możecie sobie dać chociaż te średnie, żeby ta gra nie wyglądała powiedzmy jak taki Minecraft przerysowany do Painta. Dalej, moi drodzy, mamy jakość efektów, czyli tutaj włączamy sobie efekty, bo nie są nam potrzebne. Jakość przetwarzania, na koniec jakość przetwarzania końcowego też na poziomie niskim. No i teraz tak, moi drodzy, tutaj wyłączone, wyłączone, wyłączone. DirectX według uznania, jeśli wasz sprzęt obsługuje 12, to możecie spróbować z 12. Jeśli macie tylko 11, no to zostajecie na tej takiej standardowej 11. Renderowanie wyjątkowe włączamy. No i na koniec ostatnią opcję w tym przypadku wyłączamy. A, no jeśli chcecie oczywiście FPS-y sobie sprawdzić, to włączcie sobie FPS, czyli tą opcję włączamy. Dobra, moi drodzy, dalej przejdźmy do dźwięku. Dobra, moi drodzy, kolejną sprawą jest zmiana ustawień jakości dźwięku, czyli ta zakładka na górze. Przechodzimy do dźwięku i zmieniamy jakość dźwięku na niską. Dla większości z Was może się wydawać, że same ustawienia dźwięku nie wpływają na płynność. Ja Wam powiem, że wpływają i zawsze, zawsze, zawsze w tym przypadku macie szansę na ugryzienie do paru dodatkowych klatek na sekundę przez zmianę ustawień dźwięku, bo czym w tym przypadku gorszy dźwięk w samej grze, tym mniej procesor jest obciążony, a jeśli powiedzmy Fortnite, no w tym przypadku jest grą, która najbardziej obciąża procesor, a jeśli właśnie tym bardziej u wielu osób Procesor jest tą częścią podzespołu, która po prostu najbardziej jest obciążona i nie daje sobie rady z Fortnite'em, to po prostu po co go dobijać ewentualnie jeszcze lepszym dźwiękiem, skoro powiedzmy możemy sobie go w tym przypadku obniżyć. A więc to zmieniamy na niskie i przechodzimy jeszcze do drugiej zakładki z tą śrubką tutaj. I teraz tak, bardzo ważna sprawa, aby wyłączyć nagrywanie powtórek, także nagrywanie powtórek wyłączamy i wszystkie opcje związane z powtórkami w tym przypadku wyłączamy. Jeśli mamy kartę NVIDIA na przykład i mamy ustawione nagrywanie powtórek samej karty NVIDIA, bądź opcję dodatkową tutaj też gdzieś w tych opcjach przez kartę NVIDIA, to też ją w tym przypadku wyłączamy, bo to masakrycznie zjada, może nie aż tak masakrycznie, ale jednak dodatkowo zjada tam ileś klatek na sekundę. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, ale na płynność gry może wpłynąć również nasz dysk. Oczywiste jest, że dysk, na którym jest więcej aplikacji i plików, potrzebuje więcej czasów na uruchomienie gry, ze względu na to, że część prędkości odczytu musi marnować się na pliki i aplikacje, które aktualnie działają w tle. Zbyt wolny dysk może również tworzyć przecinki mimo dużej ilości FPS-ów. Problem ten praktycznie nie dotyczy dysków SSD, które charakteryzują się znacznie większą szybkością zapisu i odczytu plików od zwykłych dysków twardych. Taki dysk dostaliśmy w ramach testów od firmy HyperX, która charakteryzuje się produkcją pamięci, które niejednokrotnie biły rekordy Guinnessa. Firma w swoim asortymencie posiada profesjonalne mikrofony do obróbki audio czy powiedzmy streamowania, szereg modeli słuchawek, podświetlane klawiatury RGB, zestaw podświetlanych pamięci DDR4 RGB, podświetlane podkładki pod myszki oraz super szybkie dyski czy po prostu karty microSD dla graczy. Na koniec tylko przypominam Wam o konkursie i liczę, że ten poradnik pomógł Wam i zwiększył Waszą ilość FPS-ów w Fortnite i że w sumie nie gadałem w nim zbyt szybko. Jakbyście czegoś nie wiedzieli, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się Wam odpowiedzieć. Miłego dnia, cześć!